Tańczyliśmy razem pierwszy raz i tylko księżyc bok podglądał i do nas się śmiał. W jego blasku nade mną opadałeś i unosiłeś się, pijany i głodny mną i mnie. Twoje dłonie kruszyły najtwardszy we mnie lód. Oddałam się w pełni, gdy zrobiłeś to samo. Został za drzwiami twój nieprzenikniony chłód, a wewnątrz mam wrażenie, że między nami wrzało. Tak dobrze było poczuć, że tworzymy zgrany team. Czekaliśmy wieczność, ale miało to swój sens. Twój zapach na skórze jeszcze długo towarzyszył mi. Otulał bezszelestnie, gdy świadomość rozmywał sen. Niech bycie we mnie będzie jednym z twoich ulubionych miejsc, bo ze wszystkich miejsc wszechświata to właśnie przy tobie ja chciałabym znów być. Niczym kurz, starłeś opuszkami ze mnie cały wstyd, gdy lepkim ciałem otaczałeś zewsząd mnie. Doskonale pewnie wiesz, że za to wspomnienie wciąż jeszcze drżę. Czy kiedyś nam ten taniec przytrafi znów się? Maybe tomorrow. Tak dobrze było poczuć, że tworzymy zgrany team. Czekaliśmy wieczność, ale miało to swój sens. Twój zapach na skórze jeszcze długo towarzyszył mi. Otulał bezszelestnie, gdy świadomość rozmywał sen. Maybe tomorrow. Maybe tomorrow. Maybe tomorrow. Maybe tomorrow. Tak dobrze było poczuć, że tworzymy zgrany team. Czekaliśmy wieczność, ale miało to swój sens. Twój zapach na skórze jeszcze długo towarzyszył mi. Otulał bezszelestnie, gdy świadomość rozmywał sen. Niech bycie we mnie będzie jednym z twoich ulubionych miejsc, bo ze wszystkich miejsc wszechświata to właśnie przy tobie ja chciałabym znów być. Niczym kurz, starłeś opuszkami ze mnie cały wstyd, gdy lekkim ciałem otaczałeś zewsząd mnie. Doskonale pewnie wiesz, że na to wspomnienie wciąż jeszcze drże. Czy kiedyś nam ten taniec przytrafi znów się? Maybe tomorrow.